Krajowy System e-Faktur, czyli KSeF, to prawdziwa rewolucja dla polskich firm. Ale co z handlem międzynarodowym? Czy faktury od kontrahentów z Niemiec albo dla klientów ze Stanów też muszą przechodzić przez ten system? To pytanie spędza sen z powiek wielu przedsiębiorcom. W tym materiale wyjaśnimy wszystko krok po kroku.
I tu właśnie pojawia się najwięcej pytań. Jak pogodzić nasz, polski, krajowy system z globalnym biznesem? Okazuje się, że Ministerstwo Finansów przewidziało taki scenariusz, a rozwiązanie jest prostsze, niż mogłoby się wydawać. Wszystko sprowadza się do jednej, fundamentalnej zasady.
No i właśnie, to jest sedno sprawy. Kluczem jest rozróżnienie, czy fakturę otrzymujemy od zagranicznego partnera, czy ją sami wystawiamy. To są dwie zupełnie inne historie, dwie kompletnie różne ścieżki. Polski system KSeF interesuje się tylko jedną z nich. Przeanalizujmy obie sytuacje, zaczynając od tej łatwiejszej.
Dobrze, więc weźmy na warsztat pierwszy scenariusz. Firma otrzymuje fakturę z zagranicy. Wyobraźmy sobie, że zamawiamy komponenty od dostawcy z Czech albo korzystamy z oprogramowania od firmy ze Stanów Zjednoczonych. Co wtedy?
I tutaj mamy świetną wiadomość. Dla naszych zagranicznych partnerów w zasadzie nic się nie zmienia. Polski system KSeF ich po prostu nie dotyczy. Będą więc wystawiać i wysyłać faktury po staremu, czy to mailem jako PDF, czy przez swoje własne platformy. Krótko mówiąc, KSeF to nie jest ich zmartwienie.
Zatem faktury, które dokumentują wewnątrzwspólnotowe nabycie towarów, powiedzmy od dostawcy z Niemiec, albo import usług, na przykład od amerykańskiej firmy technologicznej, wszystkie one trafiają do nas zupełnie poza KSeF-em. Odbieramy je i księgujemy na dotychczasowych zasadach.
Okej, a teraz odwróćmy sytuację. Co się dzieje, kiedy to nasza, polska firma musi wystawić fakturę dla zagranicznego klienta? No i tutaj uwaga, zasady gry zmieniają się o 180 stopni.
I to jest zasada, od której nie ma absolutnie żadnego wyjątku. To, że odbiorcą jest firma z innego kraju, w żaden sposób nie zwalnia polskiego przedsiębiorcy z obowiązku wystawienia e-faktury w KSeF. A dlaczego? Bo to jest nasz, polski obowiązek, który dotyczy polskiej firmy niezależnie od tego, kto jest jej klientem.
To porównanie świetnie pokazuje tą kluczową różnicę. Przyjmowanie faktur z zagranicy? Właściwie biznes jak zwykle. Ale wystawianie faktur dla zagranicy to już zupełnie inna bajka. Tu każda taka operacja musi, po prostu musi, zacząć się w polskim systemie KSeF.
No dobrze, wiemy już, co trzeba zrobić, ale teraz pojawia się pytanie, jak to zrobić? Jak w praktyce dostarczyć tę fakturę naszemu zagranicznemu partnerowi, który o KSeF-ie nie ma przecież zielonego pojęcia?
I tutaj uwaga, bo to jest naprawdę kluczowy detal. W obrocie krajowym, jak faktura trafia do KSeF, to uważa się ją za dostarczoną. Proste. Ale przy kliencie zagranicznym tak to nie działa. System KSeF nie wyśle mu żadnego powiadomienia, bo ten klient w polskim systemie po prostu nie istnieje. Obowiązek dostarczenia dokumentu wciąż leży po naszej stronie.
Cały ten proces można zamknąć w trzech prostych krokach. Krok pierwszy: generujemy fakturę i wysyłamy ją do KSeF-u. To jest nasz obowiązek wobec Urzędu Skarbowego. Kropka. Krok drugi: tworzymy jej wizualizację, czyli mówiąc po ludzku, generujemy PDF-a, który wygląda jak normalna faktura. I krok trzeci: ten właśnie PDF wysyłamy do klienta w uzgodniony sposób, na przykład mailem.
Na szczęście tutaj przepisy są dosyć elastyczne. Nie trzeba podpisywać żadnych skomplikowanych aneksów do umów. Wystarczy po prostu ustalić z kontrahentem, jak będziecie się komunikować. Może to być zwykła informacja w mailu, zapis w ogólnych warunkach współpracy, czy nawet informacja na stronie internetowej. Chodzi o to, żeby partner wiedział, czego się spodziewać.
Został nam jeszcze jeden, ale za to bardzo ważny element tej całej układanki. Chodzi o to, jak dokładnie ma wyglądać ten PDF, który wysyłamy do klienta, bo okazuje się, że nie może to być tak po prostu byle jaki plik. Musi zawierać jedną obowiązkową rzecz. Każda, absolutnie każda wizualizacja faktury z KSeF musi mieć na sobie specjalny kod QR. I nie ma tu żadnych wyjątków, nawet dla faktur wysyłanych za granicę. Można powiedzieć, że ten kod to taka cyfrowa pieczątka, która potwierdza autentyczność dokumentu i to, że został on prawidłowo zgłoszony w naszym polskim systemie.
Okej, podsumujmy to wszystko. Jakie są te najważniejsze zasady, które po prostu trzeba wbić sobie do głowy, jeśli chodzi o współpracę z zagranicą w erze KSeF?
A ta złota zasada brzmi tak. KSeF to jest nasz polski obowiązek. To jest sprawa między polską firmą a polskim urzędem skarbowym. I tyle. To, jak potem dostarczymy dokument zagranicznemu partnerowi, to już nasza odpowiedzialność i kwestia dogadania się. System KSeF nam w tym nie pomoże.
No i na koniec zostaje jedno kluczowe pytanie, które każda firma handlująca z zagranicą powinna sobie zadać. Czy nasze obecne procesy księgowe są na to gotowe? Na ten, można powiedzieć, podwójny obieg dokumentów? Z jednej strony wysyłka do KSeF, a z drugiej osobne dostarczenie w wizualizacji do klienta? Naprawdę warto to sobie dobrze poukładać, zanim nowe przepisy wejdą w życie na dobre.